Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor. Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.
Okej, Przemo, ale emocje powiedziałeś przed chwilą, no i faktycznie czterdzieści pięć czterdzieści pięć, mecz dwóch bardzo wyrównanych drużyn, to było widać na torze, no bo, bo mamy remis. Remis, który chyba nas y, zadowala y, troszeczkę bardziej niż, y, niż drużyna z Leszna.
Na pewno, na pewno. No, emocji nie brakowało w dzisiejszym spotkaniu. E, przez długi czas udawało nam się e, utrzymywać tą przewagę e, dwupunktową. Potem e, w czternastym wyścigu ten mecz się wyrównał i ostatni bieg był e, bardzo emocjonujący, ale chłopaki stanęli na wysokości zadania. E, uratowaliśmy remis, e, z czego się bardzo cieszy, cieszę. Na pewno drużyna myślę, że też, bo e, no, przede wszystkim wywozimy punkt z Leszna, a ten punkt e, dla nas będzie bardzo ważny i jest ważny.
Dużo się mówiło o twoim, twojego brata Jarka Hampela, powrocie do Leszna. Jak ty to dzisiaj ten cały dzień przeżywałeś? Y, to, co się działo przed meczem, no i sam mecz.
E, powiem szczerze, że już nie mam czegoś takiego, że wracam do Leszna i gdzieś tam te emocje są podwyższone. Każdy z nas e, wie, co, co ma do zrobienia i e, przyjeżdżają do Leszna z chłodną głową. No, e, wiedziałem o tym, że jak na każdym torze trzeba znaleźć e, najszybsze ustawienia, które będą po prostu dzisiaj e, najlepiej pracowały. E, no i z tego wszystkiego, co, co udało się wyciągnąć, e, wydaje mi się, że znaleźliśmy to, co miałem e, dzisiaj najszybsze, ale to pokazuje, że to e, jeszcze nie jest to, e, czego, czego byśmy sami sobie chcieli e, znaleźć w trakcie zawodów.
Za tydzień derby ziemi lubuskiej. Ty po raz pierwszy wystąpisz po zielonogórskiej stronie w tych pojedynkach. Jakieś przygotowania specjalne do tych zawodów, czy, czy nie po prostu z marszu, tak jak, tak jak, tak jak zazwyczaj to robisz?
E, wydaje mi się, że najgorsze, co może być, jest się przygotowywać specjalnie do jakichś zawodów. E, robimy to, co robimy cały czas. E, przygotowujemy się do każdych zawodów tak samo, do każdych zawodów podchodzimy tak samo. E, ścigamy się po to, żeby wygrywać we wszystkich zawodach, nie tylko w pojedynczych, więc podchodzimy do tego meczu tak jak do każdego innego.